Szczęść Boże, witam drogich radiosłuchaczy i zapraszam na trzecią część cyklu poświęconego losom współczesnego nam świętego arcybiskupa Łukasza Wojno-Jasienieckiego, chirurga, profesora medycyny i zarazem ordynariusza diecezji Symferopola i Krymu. Z uwagi na obszerność materiału ostatnie części tego cyklu poświęcę martyrologii naszego bohatera. Męczeństwo arcybiskupa Łukasza nabiera szczególnej głębi przez to, iż odtajnione zupełnie niedawno materiały Służby Bezpieczeństwa pozwalają chłodnym okiem historyka spojrzeć na tragedię ukrytą przed światem za zasłoną więziennych murów, wejść wraz z naszym bohaterem do sal tortur, przebywać z nim w aresztanckich celach, w końcu śledzić jego perypetie na dalekiej północy. Przed nami dramatyczne losy męczennika, wyznawcy, obywatela, którego socjalistyczna już ojczyzna uznała za swego wroga. 2 tygodnie po wyświęceniu na biskupa, w noc z 9 na 10 czerwca 1923 roku, Łukasz został aresztowany. Chrześcijanin, kapłan, biskup, znany chirurg o wielkim autorytecie był zbyt mocną osobowością, by można mu było pozwolić otwarcie wyrażać dystans wobec nowej władzy kraju rad. Służyłby za zły przykład. Podczas pierwszego aresztowania był przekonany, że jako niewinny człowiek, po wyjaśnieniu okoliczności i złożeniu zeznań zostanie zwolniony. Stało się inaczej. Po opisanym w poprzedniej części aresztowaniu w Taszkencie musiał udać się do Moskwy w celu dalszych przesłuchań. W stolicy Służba Bezpieczeństwa całą jesień przerzucała go z jednego więzienia do drugiego, Butyrki, Taganka. W końcu października usłyszał wyrok. 2 lata zesłania na wschodnią Syberię. Konwój wyruszył w grudniu 1923 roku. Trasa wiodła przez Omsk, Nowosybirsk, Krasnojarsk. Od koła podbiegunowego dzieliło go około 1000 kilometrów. Po przybyciu do miasta został umieszczony w piwnicy piętrowego budynku siedziby GPU. Pomieszczenie, jak wspominał święty Łukasz, okazało się niesłychanie brudne i pełne ludzkich odchodów. Przebywający w piwnicy zesłańcy okazali się świadkami masowych egzekucji kozaków z oddziałów powstańczych, przetrzymywanych w sąsiedniej piwnicy. Jak wspomina władyka, nie zapamiętałem nazwiska ich przywódcy, ale nigdy nie zapomnę karabinowych salw, które docierały do nas podczas egzekucji kozaków. Niedługo mieszkali, jak to ironicznie określił nasz bohater, w piwnicy GPU, ponieważ wysłali ich zimową już trasą, a więc saniami, do odległego około 300 km na północ Jenisejska. Tu sławny chirurg uzyskuje możliwość pracy w tamtejszym szpitalu, ale na każdy zabieg wymagana była zgoda władz. Minęły 3 miesiące i biskup Łukasz został wysłany do, jak się wydawało, ostatecznego już celu swego zesłania, liczącej 8 chat wioski Haja nad jednym z dopływów Angary. Ale po 2 miesiącach sprowadzono go z powrotem. W jakim celu? Otóż szykowano mu nowe miejsce zesłania. Prawdopodobnie miała być to kara za to, że korzystając z pewnej swobody działania wyświęcał nowych kapłanów, głosił śmiałe kazania i samą swą obecnością podtrzymywał na duchu tamtejsze wspólnoty. Tym razem wysłano go do małego Turuchańska, odległego od koła podbiegunowego o około 200 kilometrów. Ale władyka nie zmienił swej postawy. Do pracującego w szpitalu biskupa chirurga ustawiały się kolejki miejscowych Tunguzów oczekujących porady lekarskiej i błogosławieństwa. Konflikt z władzami ponownie narastał, teraz wystarczyła mała iskierka. Była nią błahostka. W pierwszych dniach listopada 1924 roku na wizytę do władyki Łukasza przyszła kobieta z chorym rocznym synkiem. Na pytanie, jak malec ma na imię, odpowiedziała Atom.
Zaskoczony lekarz po chwili zdumienia zapytał z ciekawości, czy nie można było nazwać chłopca również polanem albo oknem. Wypisał receptę i na tym wizyta się skończyła. Ale sprawa dopiero się zaczęła. Otóż ów malec okazał się synem przewodniczącego Rady Kraju Turuchańskiego. Urażony urzędnik wysyła 4 listopada list do Komitetu Partii Kraju Turuchańskiego, w którym opisując całe zajście, charakteryzując lekarza jako przeciwnika nowej, rewolucyjnej rzeczywistości, prosi komitet o, cytuję, rozpatrzenie jego pisma i wyciągnięcie wszystkich wniosków z postępowania Jasienieckiego wojną. Odpowiedzią była błyskawiczna rezolucja przekierowująca sprawę ponownie do Turuchańska. Tajne, pełnomocnikowi do spraw kraju turuchańskiego, do wiadomości podjęcia działań. Działania adresatów telegramu były rzeczywiście szybkie. Miejscowy pełnomocnik OGPU, późniejszy NKWD, w dniu 7 grudnia, trzeba dodać, że tego samego dnia odbyło się przesłuchanie biskupa Łukasza, sporządził akt oskarżenia i jednocześnie, cytuję, za sprzeciwianie się postanowieniom Turuchańskiego Komitetu Wykonawczego wyznaczył karę administracyjną, natychmiastowe wysłanie oskarżonego, rozpowszechnianie w celach kontrrewolucyjnych fałszywych plotek, praktykowanie gestów religijnych do odległej o 400 km na północ wioski Sułtanicha. Nie wiemy dokładnie, kiedy nastąpiła zmiana miejsca, w każdym razie w rubryce punkt zesłania wioska Sułtanicha została zamieniona na osadę Płachino, wysuniętą 240 km za koło polarne, a więc położoną jeszcze 30 km dalej na północ. Co charakterystyczne, śledztwo zostaje wszczęte 7 grudnia. Tego samego dnia odbywa się przesłuchanie oskarżonego, zapada decyzja o zesłaniu, która w tym samym dniu zostaje wykonana. Władyka opuszcza Turuchańsk 7 grudnia. Co to znaczyło? Podróż Europejczyka, pokonującego 450 km w samym środku zimy na północ po zamarzniętym Jeniseju, miała oznaczać pewną śmierć. A jednak, mimo wszystko, jakimś cudem wraz z towarzyszącym mu młodym konwojentem milicjantem dotarli do osady. Władyce wydzielono połowę z jednej z izb, w której przyszło mu spędzić prawie 3 miesiące. Ciężkie, odcięte od świata 3 zimowe miesiące spędzone 240 km za kołem polarnym. Nigdy dotąd, ale też i nigdy potem, podczas kolejnych 2 zesłań, nie dotarł tak blisko bieguna. Posłuchajmy wspomnień zesłańca. W Płachino bywają często bardzo silne mrozy i nie ma tam wron i wróbli, ponieważ przy takim chłodzie mogą zamarznąć w locie i spaść jak kamień na ziemię. W czasie mojego pobytu tylko raz widziałem siedzącego na krzaczku malutkiego ptaszka, podobnego do niewielkiego kłębka różowego puchu. Na strychu mojej izby wisiały rozwieszone sieci rybackie z dużymi drewnianymi spławikami. Gdy dmuchał północny wiatr, spławiki nieustannie stukotały i stukot ten przypominał mi muzykę Griega Pląs trupów. Musiałem oczywiście za dnia i w nocy wychodzić z chaty na śnieg i mróz. Było to niezmiernie trudne w zwykłe dni. Ale kiedy dmuchał wspomniany wiatr, sytuacja stawała się rozpaczliwa. W izbie warunki były ciężkie. W oknach pojedyncze szyby, rolę drugiej warstwy szkła pełniły przymarznięte z zewnątrz tafle lodu, a w jednym z kątów izby przez szczeliny widoczne było dzienne światło. Dwie sterty nigdy nie topniejącego śniegu, jedna u wejścia, druga w kącie. Mimo energicznego palenia w piecu każdego ranka, jak wspominał święty Łukasz, ogarniał mnie silny mróz, panujący w izbie, od którego woda w wiadrze pokrywała się grubą taflą lodu. Tak minęły prawie 3 długie zimowe miesiące. Bezczynny, oderwany od swojego świata, od cerkwi, nauki, skalpela, pisał później do fizjologa Pawłowa. Byłem wygnany na kraj świata, prawie zupełnie od niego oderwany.
Zesłaniu w Płachino niespodziewanie nadszedł kres. Wysłany saniami z Turuchańska umyślny dostarczył biskupowi list, w którym sam pełnomocnik Służby Bezpieczeństwa uprzejmie proponował powrót do Turuchańska. Święty Łukasz tłumaczył to zamieszkami, jakie wybuchły w mieście po tym, gdy zmarł jeden z tubylców, któremu nie okazano pomocy. Wzburzony lud, chcąc rozgromić tamtejszy komitet wykonawczy partii, chwycił za kosy, widły i topory. Podejmując na powrót pracę w szpitalu, władyka spotkał się z podejrzanie dużą uprzejmością ze strony swoich pozornych dobroczyńców. Dobrze pamiętał, jak niedawno za niezłomność charakteru, chcąc definitywnie pozbyć się kłopotu, wysłali go na pewną śmierć za koło polarne. Natomiast teraz okazali nawet troskę, zapytując o zdrowie i pobyt w Płachino. Mało tego, już ich nie raziły, a przynajmniej nie dawali tego po sobie poznać, przejawy religijności i szacunku okazywanego świętemu Łukaszowi przez miejscowych, będące nie tak dawno przyczyną kolejnych oskarżeń o działalność kontrrewolucyjną. A jeśli nawet dochodziło do publicznej demonstracji życzliwości, to przedstawiciele władzy nadzwyczajnie w świecie uznawali, że niczego nie widzą. Święty chirurg odzyskał prawo do korespondencji. Mogło się wydawać, że wszystko wróciło do normy w myśl starego powiedzenia: w Bagdadzie, Turuchańsku, nic się nie działo. Okres kary dobiegał końca. Władyka żył oczekiwaniem powrotu, tym bardziej, że w górę rzeki, w stronę Krasnojarska, płynęły barki i parowce wiozące zesłańców, którzy otrzymali takie same wyroki. Jak pisał władyka, nasz wyrok dobiegł końca. Barki i stateczki pojedynczo i grupami przybywały do Turuchańska, cumowały na przystani, zabierały grupę powracających z zesłania więźniów i uciekając przed zbliżającym się lodem, zdążały dalej na południe, w górę rzeki do Krasnojarska. Władyka lubił ten widok, będąc przekonanym, że któraś z kolejnych barek zabierze na pokład i jego. Ale sezon żeglugowy zbliżał się ku końcowi. Z ujścia Jeniseju przybywały ostatnie jednostki, a naszego więźnia nikt nie wzywał po dokumenty na wyjazd. Wreszcie wieczorem, w końcu sierpnia, przycumował do nabrzeża ostatni w tamtym sezonie parostatek. Co mógł wówczas myśleć święty Łukasz? Nie znamy jego rozterek, ale z pewnością napięcie było ogromne. Czyżby o nim zapomnieli? Czy mogłaby przemknąć mu przez głowę myśl, by udać się samemu do GPU i przypomnieć się władzom? Byłoby to naturalne. Jednakże władyka nie chciał czuć się upokorzony. Może kto inny upomniałby się o należną sprawiedliwość, ale nie on. Był na to zbyt dumny. No i to proroctwo. Rankiem 20 sierpnia hierarcha jak zwykle wyczytywał nabożeństwo jutrzni. Nie mógł się skupić na modlitwie. Słyszał, jak w maszynowni cumującego nieopodal ostatniego w tym sezonie statku parowe kotły nabierały ciśnienia. Rozległ się pierwszy z trzech gwizdków zapowiadających odcumowanie. Pierwsza katyzma psałterza. Drugi gwizd już głośniejszy, ale władyka go nie słyszy, bo ostatnie słowa 31 psalmu poraziły go jak piorun i, jak wspomina, całą swą istotą przyjmuje je jak głos Boży skierowany do siebie. Pouczę cię i wskażę drogę, którą pójdziesz. Umocnię moje spojrzenie na tobie. Nie bądź cień bez rozumu niczym koń i muł. Tylko wędzidłem i uzdą można je okiełznać. I niespodziewanie pojawia się głęboki spokój w jego stworzonej duszy. Parowiec wydaje trzeci gwizd i powoli odpływa.
Ja zaś, wspomina władyka, odprowadzam go z cichym i radosnym uśmiechem, póki nie zniknie z pola widzenia. Płyń, płyń, nie jesteś mi potrzebny. Pan przygotował mi inną drogę, nie podróż na brudnej barce, którą pchasz, ale świetlisty szlak arcypasterza. Istotnie biskup nie podejrzewał, że został pominięty nie przez przypadek czy niedbałość urzędników. Był dla nich zbyt ważną figurą, by w zamęcie zamykania żeglugi w basenie Jeniseju tak po prostu o nim zapomniano. Władyka jeszcze wtedy nie wiedział, że w budynku Komitetu Rejonowego Partii powstała tajna relacja o dotychczasowej działalności biskupa chirurga. Właśnie ona była przyczyną pozornej obojętności władz, zwłaszcza Służby Bezpieczeństwa. Naczelnik turuchańskiego GPU miał świadomość, że ewentualna wykryta kontrrewolucyjna działalność biskupa mogła okazać się dlań przydatna, wszak dzięki niej jego poprzednika przeniesiono do stolicy kraju. Dając władyce wolną rękę nadzwyczajnie w świecie zapewnił sobie źródło nie tylko informacji i ewentualnych skarg ze strony przychylnych sobie obywatelsko poprawnych współmieszkańców, ale również i zarzutów w kolejnej sprawie, która już wówczas chodziła mu po głowie. Tym bardziej, że w tym czasie dotarła do niego owa tajna relacja towarzysza sekretarza Komitetu Partii, zawierająca oprócz opisu działalności władyki i kilku zarzutów pod jego adresem, również wniosek o podjęcie odpowiednich kroków. Nie, w tej sytuacji władyki nie można było tak po prostu wypuścić na wolność. Prace turuchańskich śledczych OGPU trwały. Szykowała się kolejna przykra niespodzianka, szykowano kolejne oskarżenia. Napięcie rosło, ponieważ władyka otrzymał już z krasnojarskiej prokuratury powiadomienie o nadchodzącym końcu zesłania. Śledczy mieli więc coraz mniej czasu. Przygotowując w pośpiechu nową sprawę, popełnili błędy proceduralne, co dało podstawy prokuraturze do odrzucenia nowego aktu oskarżenia. O cóż tym razem oskarżano naszego zesłańca? Zarzuty są jednocześnie potwierdzeniem autorytetu i skuteczności działań świętego Łukasza i jego pracy na polu cerkwi. Cytuję. Oskarża się go o to, że jego działalność jest hamulcem we wciąganiu mieszkańców i młodzieży w prace społeczno-kulturalno-oświatowe. Ale święty Łukasz również nie próżnuje. Zwraca się do prokuratury miejscowego komitetu partii z prośbą o pomoc w wyjaśnieniu przyczyny jego bezprawnego zatrzymania w miejscu zesłania. Tym razem szczęście sprzyja naszemu bohaterowi, ponieważ na miejscowego śledczego nie dość, że naciskała miejscowa prokuratura i organy partii, to przypomnieli sobie o nim jego zwierzchnicy. Otrzymał od nich telegram wysłany 1 grudnia, ponaglający go do wydania zgody na wyjazd władyki. Mimo tego zakłada nowe sprawy, sporządza kolejne protokoły, przesłuchuje różnych świadków. Na jego nieszczęście to już nie przekonuje kierownictwa i nawet telegram z 3 grudnia o postępach pracy w nowej sprawie przeciwko hierarsze nie zmienił decyzji naczalstwa. Musiał opornego hierarchę wypuścić. Stało się to 4 grudnia 1925 roku. Dla władyki dzień ten stał się długo oczekiwanym dniem odjazdu. Sanie z władyką ruszyły w ponad 1000-kilometrową trasę po zamarzniętym Jeniseju, co oznaczało ponadmiesięczną podróż. Ale tym razem była to podróż na południe, do wolności, choć biskup nawet po dotarciu do Krasnojarska pozostawał nieufny, obawiając się kolejnego podstępu. Wszak w ślad za nim powędrował kolejny wniosek turuchańskich śledczych o aresztowanie i zesłanie na północ. Zaraz po przybyciu do miasta władyka wykonuje w miejscowym szpitalu pokazowe zabiegi chirurgiczne. Fakt bez wątpienia fenomenalny. Po trudach długiej podróży przez zamarznięty kraj w najsurowsze zimowe miesiące, wyczerpany, zmordowany na śnieżnych i lodowych wybojach, święty chirurg od razu w wieczór po przybyciu, w wyniku pewnych okoliczności, Podejmuje się operowania oka. Choć operacja nie była skomplikowana, to mimo wszystko był to zabieg na delikatnym organie oku, wymagający olbrzymiej precyzji, spokoju, skupienia, pewnej ręki. Oka orła, serce lwa i ręki kobiety, jak niegdyś sprecyzował władyka. W jakiej kondycji musiał być chirurg powracający z zesłania? Niezależnie od wytrzymałości i odporności człowieka, taka podróż musiała pozostawiać wyraźne ślady, wymagające okresu rekonwalescencji, a władyka zamiast samemu udać się na leczenie i odpoczynek, spieszył, by pomóc innym. Taki już był, jak ptak, który nie może nie śpiewać. Po bożonarodzeniowym nabożeństwie całonocnego czuwania i porannej liturgii, którą władyka koncelebrował z miejscowym ordynariuszem, świętego Łukasza odwieziono na dworzec kolejowy. W połowie drogi do powozu zdołał wskoczyć młody milicjant, w którym władyka rozpoznał tego samego konwojenta, który odwiózł go za koło polarne i ulokował w Płachino. Młody człowiek serdecznie obejmował i całował odjeżdżającego hierarchę, jakże inne ludzkie oblicze władzy. Ale nie on jeden pragnął pożegnać biskupa, na dworcu bowiem oczekiwał go spory tłum ludzi. W końcu pociąg ruszył, a w nim święty Łukasz, który tym razem udawał się na zachód. Był styczeń 1926 roku. Tak dobiega końca pierwsze zesłanie naszego bohatera. Uprzedzając wydarzenia, powiem, że czekają go kolejne niesłuszne oskarżenia, aresztowania, tortury i zesłania. Zbliżają się okrutne lata 30. i 40., w wirze których chyba największą tragedią świętego Łukasza okazało się gotowość do wycofania się z życia cerkwi po to, by móc realizować powołanie uczonego chirurga, co w konsekwencji pozwoliło uratować tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy żołnierzy w czasie II wojny światowej. Kolejnym dramatem była chwilowa ufność w dobre intencje stalinowskiej władzy w latach 1944-45, kiedy gorzka prawda i świadomość okrutnej manipulacji bardzo szybko okazała się ogromnym ciężarem dla naszego bohatera. Do usłyszenia więc w kolejnej audycji. Ksiądz Mariusz Synak.